To zadanie dziesiąte, dość skomplikowane. Mamy tu jakiś taki trójkącik i oni mówią, autorzy, że ten trójkąt, który mamy w nim literkę A, oznacza, że to jest A do potęgi A. Czyli w takim razie y, ta nasza wartość w tym trójkącie to zarówno jest i podstawa, i później będzie wykładnik. I teraz zobaczmy sobie, mamy na razie trójkąt, w nim jest jedna dwójka, czyli liczbę dwa znajdującą się wewnątrz trójkąta podniesiemy do potęgi drugiej, bo potęga będzie taka sama jak liczba wewnątrz trójkąta. Czyli ten nasz pierwszy przypadek to mamy znowu trójkąt, w nim, tym trójkącie mamy dwójkę, więc tu jest jeszcze łatwo, bo postawimy do wzoru dwa do drugiej, dwa do drugiej to cztery. No, następnie mamy znowu trójkąt, tylko teraz ten trójkąt jest złożony z dwóch trójkątów i musimy się zastanowić, co te dwa trójkąty mogą oznaczać. O, nawet wyszło mniej więcej. I znowu jest dwójka w środku. I teraz to będziemy mieli, że to jest dwa do drugiej, czyli to jest czwórka. Więc następnie, skoro wiemy, że dwa do drugiej to czwórka, to ten trójkąt, zaznaczę go na czerwono, oznaczać będzie, że podnosimy do tej wartości, którą tutaj mamy, czyli do wartości naszego a. A teraz naszym wyjściowym a jest całe wyrażenie dwa do drugiej, więc podnoszę to do potęgi dwa do drugiej. Ale to dwa do drugiej mogę sobie od razu zapisać, że to jest cztery, czyli z tego będzie wynikało, że dwa do drugiej i do czwartej, czyli dwa do potęgi, dwa razy cztery, osiem. dwa do ósmej, no to dwieście pięćdziesiąt sześć w ramach ciekawostki. I teraz jeszcze poniżej zejdziemy, będzie jeszcze jedna dwójka, tym razem trzy trójkąty. To może zaczniemy sobie rysowanie od tych trójkątów. Narysujmy sobie je też w zeszycie, czyli będzie pierwszy przypadek. Teraz będzie drugie podnoszenie, czyli ten drugi trójkąt. Nie jest tak łatwo to narysować. Ok. I trzeci już tak chyba od ręki zrobię dobrze. Tu znowu jest dwójka. Czyli ustaliliśmy. Najpierw mamy dwójkę. Ją podnosimy do potęgi drugiej. Ale teraz naszym wyjściowym a będzie to poprzednie, czyli dwa do ósmej. To jest nasze wyjściowe a. Czyli mamy dwa do ósmej i jeszcze raz do takiej samej potęgi, czyli do potęgi dwa do ósmej. To się równa dwa do ósmej sobie przepiszę, ok, dwa do ósmej.
Tu nawias, a z tego wiemy, że to jest dwieście pięćdziesiąt sześć, czyli do potęgi dwieście pięćdziesiątej szóstej. To się równa dwa do, i teraz mnożę osiem razy dwieście pięćdziesiąt sześć, to jest dwa tysiące czterdzieści osiem. Bardzo duża liczba, dwa tysiące czterdzieści osiem, i mamy odpowiedź w zadaniu dziesiątym, zadaniu z gwiazdką.